Uuu, ja cię ciul. Ale dziwno. O. Łopa. Wujek.
No.
Wika dzwoniła.
No.
Wika dzwoniła, to odebrałem.
Co chciała?
Powiedziała mi, że do niej dzwoniłaś trzy razy.
Że już żeby przyjeżdżali już pociągu.
A.
Nie wiedziałeś?
Nie.
No co? Masz mój telefon?
Nie, twój telefon jest tam.
A po co ty go bierzesz? Chcesz go tu zgubić gdzieś? Ja go nie będę szukał w krzakach.
Nie, nie zgubiłem go. Dałem tam na miejsce, gdzie zawsze.
Co?
Dałem go na miejsce tam, gdzie zawsze. Tam, gdzie go kładziesz.
Ale twój, po co go, po co zniosłeś telefon teraz twój? Po co go wziąłeś? Co?
Nie wiem, ale świecę latarką, bo i tak. A, nie.